Kąt ostry przy podstawie trapezu wpisanego w okrąg o promieniu trzynaście ma miarę trzydzieści stopni, a ramię ma długość dziesięć. Oblicz długość odcinka łączącego środki ramion trapezu. No i rysunek. Tak to będzie wyglądać. Fakt pierwszy, który jest do stwierdzenia, jest dosyć chyba oczywisty, ale no może nie dla wszystkich. Kąt alfa przy podstawie to kąt sto osiemdziesiąt minus alfa przy wierzchołku C, bo suma kątów leżących przy jednym ramieniu trapezu ma miarę sto osiemdziesiąt stopni. Czworokąt jest wpisany w okrąg, zatem suma kątów przeciwległych jest sto osiemdziesiąt stopni, czyli ten kąt i ten kąt, jak, jak zresztą i ta druga para przy wierzchołkach D i D, mają sto osiemdziesiąt stopni. To skoro ten kąt przy wierzchołku C ma miarę sto osiemdziesiąt minus alfa, to znaczy, że ten kąt przy wierzchołku A ma miarę alfa. Jego kąt ma miarę alfa. Co oznacza, że trapez jest równoramienny. No i jest taka własność, że e, trapez wpisany w okrąg zawsze jest równoramienny. Czyli to jest fakt, który trzeba na początku stwierdzić. Czyli trapez, tutaj nawet drukowanym napiszę, jest równoramienny. Kąt ostry przy podstawie trapezu o promieniu, w okrąg o promieniu trzynaście, czyli R jest równe trzynaście, ma miarę trzydzieści stopni, a ramię ma długość dziesięć. No i ponieważ on jest równoramienny, no to już wiem, że obydwa ramiona mają długość dziesięć. Oblicz długość odcinka łączącego środki ramion trapezu. No to to, co mam wyliczyć, czyli D, jest równe, jeżeli jest to odcinek łączący środki ramion trapezu, to jego długość jest równa A plus B przez dwa, gdzie A to jest jedna podstawa, B to jest druga podstawa trapezu. Średnia arytmetyczna podstaw trapezu. Teraz tak, poprowadzę wysokość z wierzchołka D To ten odcinek tutaj, on oczywiście ma taką samą długość jak ten odcinek poprowadzony tutaj, więc co też chyba jest znaną zależnością, to jest A minus B przez dwa. Długość tego odcinka. No to teraz wyliczę długość tego odcinka. Oznaczę go przez x. I ten x to jest od podstawy A, odejmuję ten zaznaczony klamrą na czerwono, czyli A minus B przez dwa, czyli to jest A odjąć A, no i oczywiście ten minus przed kreską ułamkową odnosi się do też tego B, które jest w liczniku, czyli mam minus minus, zatem plus, oczywiście tutaj będę sprowadzał, czyli dwa a przez dwa, czyli to jest A plus B przez dwa. No i to oczywiście tutaj to jest to samo, yy, czyli żeby wyliczyć tą yy, średnią, yy, tą, tą yy, długość odcinka łączącego środki ramion trapezu, czyli tą średnią arytmetyczną, wystarczy, że wyliczę, yy, że wyliczę x. No to teraz tak, poprowadzę przekątną w trapezie. I następna rzecz do zauważenia to jest to, że okrąg opisany na trapezie A B C D jest równocześnie opisany na trójkącie. No i tutaj tych trójkątów jest kilka, ale mnie interesuje trójkąt A B D. I to jest tutaj ten, ten trójkąt i ten okrąg jest opisany na tym trójkącie, no bo przechodzi przez wszystkie wierzchołki A, B, D tego trójkąta. A skoro tak, to mogę skorzystać z twierdzenia sinusów. Długość boku, czyli w tym przypadku D B, do sinusa kąta leżącego naprzeciw, czyli do sinusa trzydziestu stopni, jest równe średnicy okręgu opisanego na tym trójkącie, czyli, czyli dwa, czyli dwa R. No to D B jest równe dwa R, czyli dwa razy trzynaście razy sinus trzydziestu stopni. Sinus trzydziestu stopni jest jedna druga. Dwójki mogę skrócić, czyli D B ma długość trzynaście. No i tutaj mam trzynaście. No jak widać, za chwilę będę tutaj z twierdzenia Pitagorasa z tego trójkąta korzystał i tego x-a wyliczę. Brakuje mi wysokości tego, tego trapezu, a tą wysokość trapezu wyliczę z funkcji trygonometrycznych. H podzielone przez dziesięć to jest przyprostokątna należąca naprzeciw kąta do przeciwprostokątnej, czyli to jest sinus trzydziestu stopni, czyli h równa się dziesięć razy sinus trzydziestu stopni, czyli jedna druga, czyli h jest równe pięć. No i z trójkąta, tutaj nie mam litery, E dopiszę, czyli z trójkąta E, B, D i twierdzenia Pitagorasa x kwadrat plus h kwadrat, czyli plus pięć do kwadratu, równa się trzynaście do kwadratu, czyli x kwadrat to jest sto sześćdziesiąt dziewięć odjąć dwadzieścia pięć, czyli sto czterdzieści cztery, zatem x równa się dwanaście. X równa się dwanaście, czyli d równa się dwanaście, yy, czyli ten odcinek łączący środek, środki ramion trapezu. Odpowiedź do zadania dwanaście.